Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak ma Pani na imię?
Marta.
Jest Pani mamą dwóch chłopaków.
Tak, jestem mamą bliźniaków z 29 tygodnia ciąży.
Ile ważyli chłopcy w momencie narodzin?
Chłopcy ważyli 1100 gram i 1240. To i tak dosyć dużo jak na ten tydzień ciąży i jeszcze ciążę bliźniaczą.
Była Pani gotowa na to, że będą wcześniakami? Czy lekarze wspominali o tym, że ciąża może się rozwiązać przed czasem?
Trochę byłam przygotowana na to, że to będą wcześniaki, natomiast nigdy nie sądziłam, że to będą wcześniaki takie skrajne. Ponieważ ja byłam przygotowana na to, że będzie cięcie cesarskie w 36 tygodniu. No to tak właściwie gdyby tak było, to już by nie byli kwalifikowani jako wcześniaki. No ale lekarka przekazywała mi, że to może być tam trochę wcześniej, więc no, ale no to byłam przygotowana, że to będzie taki trochę wcześniej, tak? A nie tak bardzo dużo wcześniej.
Co się stało, że chłopcy urodzili się już w 29 tygodniu?
Powodem tego, że chłopcy się urodzili tak wcześnie, był takim bezpośrednim mój stan przedrzucawkowy. No i postanowiono, że to już jest zagrożenie życia i trzeba robić, no tak naprawdę to nagłe cięcie.
Czyli nie miała Pani czasu, żeby przygotować się do momentu, kiedy zostaje się mamą.
Nie, nie było czasu na to, żeby się przygotować, że będę mamą. Znaczy, ja się trochę przygotowywałam sama z siebie, że tak powiem, bo no jednak jak czytałam, że ten stopień skomplikowania tej mojej ciąży bliźniaczej, no to jest taki, można powiedzieć, drugi, no jeszcze mógł być jeszcze, że tak powiem, bardziej skomplikowany, no to trochę się liczyłam, że no może coś tam pójść nie tak, więc przygotowywałam się na zasadzie takiej, że na Facebooku znalazłam profil takiej dziewczyny, która prowadziła takiego, można powiedzieć, bloga o swoim synku z 26 tygodnia. A że pisała to bardzo tak humorystycznie i nie było to takie przerażające, więc jakby ja tam śledziłam to tak trochę, żeby się oswoić. Ale ja myślę, że na to się nie da przygotować. Jeżeli się dziecko rodzi tak wcześnie, to nie da się na to przygotować, a jeszcze w momencie, kiedy mama jest w bardzo złym stanie, bo ja to tak już po czasie, to tak mówię trochę humorystycznie, że mnie poznał cały szpital, bo rzadko się zdarza, żeby ktoś postanowił teraz umrzeć przy porodzie.
Więc mnie znał cały szpital, że to ta, co postanowiła, że będzie umierała. No więc jak już sama się też ledwo kontaktowałam tak naprawdę, tak, to ja tak naprawdę w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje. I ja też jakby od razu po tym porodzie to nadal to zagrożenie trwało, więc ja byłam jak w takiej jakiejś, nie wiem, jakiejś takiej mgle, no odcięta zdecydowanie od świata. No i nie ma to nic wspólnego w ogóle, dla mnie przynajmniej nie miało, z narodzinami dzieci, takimi jak my obserwujemy, tak, że mamy mówią, o, przyszedł na świat nasz synek, nasza córeczka, witamy się, cieszymy się i tak dalej. No nie, tutaj ja się w ogóle nie cieszyłam, tak? Ja byłam przerażona i nawet mój mąż zrobił zdjęcia tych dzieci i powysyłał do rodziny. I ja na niego strasznie nakrzyczałam, że w ogóle po co on to zrobił i dzieci w takim stanie pokazuje wszystkim. Zwłaszcza, że no to był taki stan, że nie wiadomo było, czy oni w ogóle przeżyją. To nie było tak, bo też tak ludzie to tak sobie myślą, że rodzi się wcześniak i to jest takie trochę mniejsze dziecko, które tak musi trochę urosnąć, przytyć i będzie wszystko w porządku. No a my tutaj wiemy, tak, i rodzice wcześniaków, i Otulinka jako fundacja, i wszyscy, którzy z tymi wcześniakami pracują, że to absolutnie tak nie jest. I ci lekarze na neonatologii od początku nam mówili, że oni nie są w stanie powiedzieć, ani czy te dzieci w ogóle przeżyją, ani tak naprawdę w jakim będą stanie, czy to będą dzieci no, zdrowe, tak?
Kiedy stan Pani zdrowia pozwolił na to, żeby zobaczyć chłopców?
Ja chyba zobaczyłam chłopców, wydaje mi się, że w trzeciej dobie dopiero. No i to też wcale nie było fajne przeżycie, to było straszne przeżycie. Ja po prostu no, niby widziałam te zdjęcia, które mąż robił i mi pokazywał, ale to zdjęcia zdjęciami, jak ja ich zobaczyłam tam, no to strasznie, strasznie płakałam.
Mówiła Pani, że ważyli troszeczkę ponad kilogram. Do czego by ich Pani porównała tak wielkościowo, bo myślę, że człowiekowi ciężko wyobrazić jest sobie tak maleńkie dziecko.
Ja chyba w ogóle trochę wyparłam tamten czas. Natomiast tak jak patrzę też na zdjęcia na przykład z kangurowania i patrzę teraz na takie, mają takie misie, z którymi śpią, a to ja bym porównała do takiego pluszowego misia. To było no, takie dziecko.
Miała Pani wtedy świadomość tych zagrożeń, o których aktualnie Pani wie, że jest bardzo duża liczba schorzeń, które groziły chłopcom?
Zdecydowanie nie miałam świadomości, ile chorób zagraża wcześniakom, tak? Ile komplikacji może być z tego wcześniactwa. Zresztą mam takie wrażenie, że lekarze na neonatologii bardzo oszczędnie informują rodziców. No może to wcale nie jest takie głupie, bo to może pozwala tak nie załamać się aż tak bardzo. Więc ja się skupiłam wtedy przede wszystkim na tym, żeby oddychali. No i to, czego się bałam, to wylewów do mózgu. I tak naprawdę to na tym się moja wiedza w tamtym momencie kończyła.
Kiedy mogła ich Pani pierwszy raz wziąć na ręce?
My mieliśmy bardzo duże szczęście, jeżeli chodzi o oddział, na którym nasze dzieci były, dlatego że my wzięliśmy dzieci na ręce, myślę, że po 1,5 tygodnia po porodzie. Ponieważ to jest taki cudowny oddział, który nie czeka na to, że dziecko musi być odłączone od aparatury, tylko z tymi wszystkimi kabelkami, kroplówkami i tak dalej dają to dziecko do podtrzymania, więc no my na szczęście nie czekaliśmy długo.
A jak przeżywał to Pani mąż? W pierwszym odruchu pochwalił się chłopakami. A jak było później?
Czy myślę, że mąż głównie bardzo martwił się o mnie. I też nie bardzo nie umiał sobie poradzić z tą sytuacją, jeżeli chodzi o dzieci, dlatego że on był w ogóle nieprzygotowany na to. O ile ja coś czytałam, trochę się próbowałam psychicznie przygotować, to on w ogóle nie. Więc dla niego to było ogromne zaskoczenie i absolutny brak wiedzy. Więc on chyba się skupił na tym, co może robić, czyli w pomaganiu mnie do dojścia do siebie. Natomiast no, był bardzo zakochany w nich od samego początku, bo ja się śmieję, że to do tej pory jest nasz domowy fotograf i po prostu z każdej wizyty w szpitalu każdy z chłopców musiał mieć przynajmniej ze 4 zdjęcia ze wszystkich stron, bo teraz leży w inną stronę, bo ma inaczej rękę, bo tu się uśmiechnął, bo tu ma inną czapeczkę, więc no, wszystko uwieczniał. Mamy taką fotorelację rzeczywiście ze szpitala dzięki temu naszemu, znaczy mojemu mężowi.
Mieliście na tym etapie wsparcie psychologa? Kogoś, kto pomagał wam?
Nie, nie mieliśmy żadnego wsparcia psychologa.
Myślę, że to jest w ogóle bardzo kulejący obszar, tak? Dlatego, że ja owszem spotkałam się nawet z psychologiem na oddziale położniczym, natomiast tak naprawdę to pani mnie zapytała, czy mam myśli samobójcze, żeby wiedzieli, czy mogą mnie wypisać. No ja jestem w ogóle psychologiem z wykształcenia, więc no ja widziałam, do czego ta pani dąży, a ja chciałam wyjść ze szpitala. Więc oczywiście, że powiedziałam pani, że nie mam żadnych myśli samobójczych i chcę iść do domu, ale nie było żadnej opieki.
Większość mam zaraz po urodzeniu dziecka może zacząć karmić piersią. Z wcześniakiem oczywiście tak nie jest. Jak się wtedy karmi dziecko? Jest możliwość podawania wcześniakowi naturalnego pokarmu?
Jest możliwość podawania wcześniakowi naturalnego pokarmu. W naszym szpitalu jest nawet ogromny nacisk na to, czyli no mamy w większości, odciągają po prostu mleko i przynoszą, tak? Ono jest mrożone i później podawane dziecku. Jeżeli z jakichś powodów mama nie karmi, to jeszcze istnieje coś takiego jak bank mleka, z którego można skorzystać.
Pewnie te wasze wszystkie pierwsze razy, pierwsza kąpiel, ubieranie miały miejsce w szpitalu. Ktoś wam wtedy pomagał? Służył radą?
Tak, nasze dzieci były, tak jak wspomniałam, na naprawdę fantastycznym oddziale i wszystkie te pielęgnacyjne czynności wykonywaliśmy pierwszy raz właśnie tam. I tam panie nam bardzo pomagały, instruowały. Zresztą robiły to w fantastyczny sposób, bo nas nie wyręczały, ale na przykład przy pierwszej kąpieli pani nas nie odstąpiła na krok, stała przy nas cały czas, żebyśmy się czuli pewnie. Więc no to było super. Ja myślę, że my byśmy chyba sobie nie dali rady w ogóle bez takiej pomocy, bo to są nasze pierwsze dzieci i takie małe i takie człowiek tak się boi, to jak się zwykły niemowlak o czasie rodzi i to jest człowieka pierwsze dziecko, to się boi, że mu zrobi krzywdę. A jak ma takie maleństwo, no to już w ogóle się człowiekowi wydaje, że zaraz mu zrobi krzywdę jakoś tam niechcący oczywiście, tak? Więc to było super. Te panie pielęgniarki były naprawdę ekstra.
Czy wcześniak wymaga innej pielęgnacji niż dziecko urodzone o czasie?
Nasze dzieci nie wymagały jakiejś innej pielęgnacji niż takie urodzone o czasie dziecko. Jeżeli chodzi o takie czynności typu kąpanie, ubieranie, takie zwykłe, codzienne, to było tak samo tak naprawdę.
Jak długo byliście w szpitalu?
Oj, długo byliśmy bardzo w szpitalu, bo chłopcy tam spędzili 92 dni.
A jak wygląda taki szpitalny dzień rodziców wcześniaka?
Jak chłopcy byli w szpitalu, no to przez pierwszy miesiąc chyba Tak, mój mąż miał wolne. No i wtedy codziennie wstawaliśmy rano, jechaliśmy do szpitala i byliśmy tam cały dzień tak naprawdę, tam do jakiejś godziny 19 czy 20 wychodziliśmy na przerwę jakąś obiadową. No i tak naprawdę to człowiek, no, tyle ile się dało, to ich kangurowaliśmy, natomiast też nie zawsze się dało tyle godzin, no bo to też niewygodnie trochę czasami jest dla dziecka, czasem są jakieś inne komplikacje i na przykład nie można tak długo kangurować. No i to, co jest charakterystyczne dla rodziców wcześniaków siedzących na oddziale, to wpatrzenie w monitory. Każdy rodzic, który tam siedzi, patrzy w ten monitor jak w jakiś, nie wiem, trudno mi nawet nazwać co, no coś najważniejszego na świecie w każdym razie. I później jak już dzieciaki się szykują do domu, to panie pielęgniarki i lekarze odwracają te monitory, żeby się tak w nie nie wpatrywać. Co budzi oczywiście straszną złość wszystkich rodziców wcześniaków, no bo jak to? Przecież ja nie widzę, ja nie wiem, jaka tam jest saturacja, to jest nie do wytrzymania. No ale to jest bardzo potrzebne, tak? Więc to też bardzo fajnie, że takie jest podejście, bo później człowiek by wpadł w panikę w domu, że jednak nie ma tego monitora, albo poszedł w tą stronę, żeby te wszystkie sprzęty załatwiać, bo jak rozmawiam z innymi mamami czasem wcześniaków, to też tak jest, że szukają jakichś pulsoksymetrów, różnych innych rzeczy, żeby dalej w domu monitorować dziecko.
I kiedy rzeczywiście przyszedł ten dzień, baliście się pójść do domu, czy to była ulga i wyczekiwany moment?
Kiedy przyszedł dzień wypisu chłopców ze szpitala, to baliśmy się strasznie. No z jednej strony się cieszyliśmy oczywiście, ale z drugiej strony byliśmy przerażeni, no bo tutaj jednak mieliśmy cały czas wsparcie rzeszy ludzi, pielęgniarek, położnych, lekarzy, tak? Wiedzieliśmy, że jeżeli cokolwiek nas zaniepokoi, to natychmiast można pobiec do kogoś i zapytać, czy tak jest dobrze i czy tak powinno być. No poza tym no, nasi chłopcy mieli bardzo długo bezdechy i tak naprawdę w momencie wypisu to nie było tak, że te bezdechy się nie zdarzały, one się zdarzały nadal. Mieliśmy oczywiście monitor oddechu, natomiast no, największy stres to było, czy oni oddychają. Więc w nocy oczywiście człowiek 50 razy sprawdzał, czy na pewno oddychają i to był stres. Wszystko nas stresowało, naprawdę. To była kolejna taka rzecz, która jest chyba inna w porównaniu do rodziców wcześniaków, a rodziców dzieci urodzonych o czasie. Że jak tak sobie wyobrażam, że jak mama wraca ze szpitala z nowonarodzonym dzieckiem, to ona się cieszy, ten tatuś się cieszy, wszyscy się cieszą. No i też wszyscy przychodzą odwiedzać, tak, witać się i w ogóle. A dla nas to nie była radość. Znaczy, no, niby była, ale okupiona tak dużym stresem, Że ja tego absolutnie nie wspominam jako radość. No i to, że nikt nie przychodzi do ciebie do domu, żeby poznać te dzieci, no bo tak jesteśmy poinstruowani, że nie wolno, tak? Że mamy ograniczać kontakty. No i to też jest takie straszne, że tak naprawdę w tym momencie, kiedy się człowiek znajduje z tymi dziećmi w domu, znowu zostaje bez pomocy. Dlatego, że pediatrzy się boją takich dzieci. Nie ma tutaj żadnej pomocy. No nawet jeżeli już człowiek trafia do różnych poradni, no to to są poradnie, do których są jakieś tam terminy, gdzieś tam poumawiane, a tak naprawdę w takim momencie, że coś się dzieje i ja chcę teraz otrzymać pomoc, to nie ma się zupełnie do kogo zwrócić.
Kiedy usłyszeliście o Otulince?
Na szczęście na oddziale neonatologicznym, jak byliśmy wypisywani, tam nam pani ordynator powiedziała, że istnieje Otulinka, dała nam od razu skierowanie i też nam powiedziała, jakby, co to jest za fundacja, dlaczego tam i tak dalej, więc no, na szczęście my byliśmy od razu poinformowani, że istnieje coś takiego jak Otulinka.
I jak pani wspomina ten moment, kiedy przyjechaliście tutaj po raz pierwszy, zaczęły się zajęcia?
Otulinka to jest w ogóle takie miejsce, które mało, że bardzo pomogło moim dzieciom, to uratowało mnie psychicznie. To jest cudowne miejsce, ponieważ ja byłam strasznie zestresowana, że z tymi dziećmi jest coś nie tak, że jakieś są chore na pewno, że coś im dolega i tak dalej. No i najpierw tutaj wizyta u pani doktor, która powiedziała, że no owszem, no są wcześniakami, więc cudów się nie spodziewajmy, ale jak na to swoje wcześniactwo, to całkiem z nimi jest w porządku. Po czym dostaliśmy najcudowniejszą kobietę na świecie, na fizjoterapeutkę. I po prostu i ja ją pokochałam, i chłopcy ją pokochali. Znaczy ja myślę, że gdybyśmy zapytali panią Justynę, to ona by powiedziała, że jak mnie pokochali, jak cały czas się darli. Ale to takie dzieci, oni po prostu dużo krzyczą. Ale naprawdę, kiedy się darli, to się darli, ale ile się z nią naśmiali, to też swoją drogą. I po pierwsze, że ja wiedziałam, że dzieci są w dobrych rękach. Po drugie, zostaliśmy tutaj nauczeni tak naprawdę wszystkiego. Bo ja mówię, że okej, byliśmy w szpitalu, asystowały nam panie pielęgniarki, natomiast no nie uczę się na przykład tam, jak prawidłowo podnosić i nosić dziecko, bo same te panie tak nie noszą. A my byliśmy nawet na szkole rodzenia, gdzie pani w szkole rodzenia, prywatnej zresztą, powiedziała nam, no można podnosić tak, siak, owak, no i jeszcze jest taki sposób jeden, no to wam pokażę, ale taki skomplikowany jest. To jest ten właściwy.
No więc tutaj dopiero się dowiedzieliśmy, że ten skomplikowany niby sposób to jest ten właściwy. Dlaczego to jest ważne, żeby w ten sposób nosić, a nie inny? Że to wcale nie jest takie skomplikowane. I jak to pani nasza kochana Justyna zawsze mówi, dziecku tak łatwo ręka nie odpada. Więc no, to naprawdę przecudowne miejsce. Przychodziliśmy tutaj raz w tygodniu i ja naprawdę na te spotkania czekałam, bo to było dla mnie ogromne wsparcie psychiczne i takie 1,5 godziny odpoczynku. A dla dzieci też niesamowita pomoc, dlatego że ja widziałam też, że na przykład jak przychodzili na zajęcia, to szli jak burza rozwojowo, a na przykład jak później się zdarzyła jakaś choroba i nie mogliśmy przyjść, to że tyle, co było wypracowane tutaj, to było i tak stanęli. Więc to jest naprawdę, to jest cudowne, że ta otulinka istnieje i myślę, że każdy rodzic wcześniaka ze swoim dzieckiem powinien tutaj trafić, bo to ja nie wyobrażam sobie lepszego miejsca.
Bardzo dziękuję. A czego się życzy mamie wcześniaka?
Mamie wcześniaka najlepiej życzyć dużo siły, dużo wytrwałości, dużo zdrowia dla niej i dla dziecka oczywiście.
Wszystkiego tego pani życzę. I chłopakom jak najwięcej zdrowia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę.